Cześć, witamy Was w nowym vlogu i powiem Wam tak, jak ja hodowałam gołębie, nie było problemu. Natomiast jak lektor hoduje sikorki i wróble, to jest po prostu taki syfilis. Ja myłam ileś godzin ten balkon, końca nie widać. To jest po prostu jakiś kurwa żart. Na szczęście, no to już są pelargonie te, które ostatnio przycinałam, tak to jest syfilis, tu są wyprane kurwa. Będę musiała w tym roku nowe chyba uszyć, chociaż nie chcę mi się zamawiać znowu tej kordury, to jest materiał wojskowy i w środku są no jakieś tam wypełnienia. Na szczęście mój mały Gdańsk się odrodził winogrono, chociaż wiecie, myśmy już tu stracili tyle winogron, że w sensie chodzi mi o krzewy. Małe winogronko odżyło i moje kurwa gdańskie pisze piękne, ulubione trawy, chociaż one nie są z Gdańska oczywiście, bo przecież one rosną tylko na wydmach, ja je dostałam od teściowej. No. Rubensik. Rubensik to jest. Przydają się klapki basenowe i ziemia ze szkółki, a dwie jeszcze są w samochodzie. Natomiast to winogrono, tak jak i ten gość, chyba nie bardzo. Teraz mi mów, póki ja nagrywam, a ciebie nie widać. Co to znaczy różne <laughs> dziwne rzeczy? Dzisiaj jest akcja pod tytułem, najpierw wam zapodam informację z trasy, mianowicie to jest prewent na jutro, gdyż ponieważ jutro dzieje się to, co nagram wam <laughs> jutro, a dziś mieliśmy... Ja już jestem w piżamie i znowu widzę, że mam coś na policzku, choć ostatnio miałam coś na drugim policzku, ale ostatnio gryzą mnie jakieś ustrojstwa. Dziś mieliśmy akcję z sąsiadem, który uważa, że wszyscy będą chcieć brać na niego kredyt, więc <laughs> on we vlogach nie bierze udziału. Skoro tak, ja jestem w piżamie, więc wam się nie pokazuję. Natomiast przygotowujemy się do wyjazdu, bo jeszcze akcja właśnie... A, właśnie, bo zaczęłam nagrywać, jak jechaliśmy do Sobótki, no ale obiecałam, że tego nie wrzucę, choć sąsiada nie było widać, ale on obawia się sztucznej inteligencji, więc... No, a my za godzin kilka, dosłownie, ja muszę zaraz z pieskami iść dosłownie, bo jest już prawie 22, a o 6 już mamy pociąg z dworca głównego, jest akcja rewelacja, o której opowiem wam już pewnie jutro z pociągu. Wow, wow, łapię jeszcze resztki zachodzącego słońca i o, tu jesteście. I nie nagrałam nic i widzę, dlaczego mi kwiaty więdną. Myślę, że to przez ptaki, które w ilości mnogiej zamieszkały na moim balkonie.
I są to już nie tylko synogarlice. Kurde, a w ogóle teraz widzę, że ja mam włosy trochę jak Matylda Damięcka, bo już przez tą siwiznę to wiecie, już nawet koloru nie widać. O, zresztą jest koncert Matyldy Damięckiej, nawet mówiłam mamie, żeby iść do sali wrocławskiej, jakiej sali? Radia Wrocław po prostu, tam gdzie byłam kilka razy na stand-upach. Do meritum właśnie przyszła paczka od moich przyjaciół, moja urodzinowa, bardzo się cieszę. Paczka niespodzianka. Ja mam ją otworzyć na wizji i im dać znać, natomiast nie wiem, co tam jest, więc trochę się waham. W sumie spoko są te włosy. Postanowiłam, że się opierdzielę we wrześniu, tradycyjnie, po wakacjach, bo jestem mega ciekawa, ile uda mi się jeszcze ich zapuścić do... O, tu widać. I Robert. Do września i będę się starała ich nie ścinać już do tego czasu. No jakby ostatnio, jakbym nie ścięła dwa razy, podcięłam tak o tyle, no to bym miała takie, no do pępka, no ale nie sądzę, żebym miała, one by się raczej wykruszyły przez to, że są rozjaśnione i tak dalej. No, zobaczymy. No dobra, słuchajcie. Paczkę otwieram. Znaczy dopiero do mnie idzie ta paczka, już dostałam SMS-a i... No, już zeskoczył, chciałam wam pokazać jak Rubens. Na grillu rodziców było super, w ogóle to już był któryś grill w tym roku i na maksa się cieszę, że udało mi się też te liście ogarnąć, powiedzmy. Rubens, zostaw. Rubens buszuje w mojej pracowni. Dobrze. A tu w ogóle rośnie mi szczypiorek. Pokażę wam, choć mam okno jakieś, znaczy jakieś. Myłam balkon w ubiegły piątek. I w ogóle, o, pokażę wam. Chyba nie nagrywałam, a może nagrywałam mój Gdańsk w donicy. <laughs> Ale w ogóle wsadziłam cebulę do doniczki z fasolą z ubiegłego, z fasolą, Boże, z papryką z ubiegłego roku i mam pełno szczypiorku, nie wiem, co z nim robić. A okno jutro myję, bo jutro gości, gości, gości.
No dobra, nie wiem, jak mam to otworzyć bez, bo mi kazali bez otwierania, bez używania nożyczek i noża. Ciekawa jestem. Zobaczymy, no. Wiecie, że każdy, kto mnie zna, to wie, jak ja reaguję, jak dostaję prezent, czyli po prostu jestem zażenowana i zamykam się <laughs> w sobie każdorazowo, ale patrzcie na to. W ogóle dziękuję. Wiem, że już wam się nagrałam na WhatsAppie, ale po prostu tego. <laughs> Ale nie, to jest koszulka, to jest poduszka. W ogóle jest takie miłe, naprawdę. Dziękuję. I ponownie pyszny drzemik, chociaż tym razem są tutaj gruszki, kiwi i banany. I zostawiłam za długo przykryte, no przykryte. I puściło tak dużo wody, ale spoko, to się odparuje, ale wiecie co, to wygląda strasznie. Natomiast smakuje bardzo dobrze. Ostatnio <laughs> sąsiadka mówi, że <laughs> palcem wyczyściła słoiczek tego truskawkowo-bananowego drzemiku. To jest. Czy ja opowiadałam Wam o tym, że sroka zażarła jajka moich rodziców w kurze? Zostawiłam tutaj, bo podzieliłam się z mamą tacką jajek. Ja biorę takie ze wsi, wiecie, od, nic nie widzę w ogóle, od rolnika. No i zostawiłam te pół tacki, wiecie, normalnie w tych wydmuszkach takich. Czekajcie, bo sąsiad mnie woła cały czas. I co? I ona po prostu podziobała te jajka i sobie zjadła. <laughs> Obsmarkałam się. No, także rodzice dostaną z mojej puli, no bo no. Ale serio, jaki tupet, przecież znajoma sroka, czemu ona tak robi? A tu Rubens patrzy na siebie w odbiciu. Bardzo ładny jesteś. Śliczny piesek.
Tutaj chodź, mucha. Dobra, czas iść z psami. Moje futryny, których chyba nigdy nie pokazywałam, bo do dziś ich nie pomalowałam już chyba z rok. Właśnie lektor, sorry, bo sąsiedzi do mnie piszą, jest na sorze, a ja wrzuciłam tylko na roleczkę. Mam nadzieję, że dodam mu otuchy. Shit happens. W ogóle bardzo mi się podoba moja koszulka. <laughs> Co prawda jest dziecięca, ale jakoś udało mi się w nią wbić. W każdym razie ku pamięci lektor na sorze, jemu rzadko coś się dzieje, a jak już się dzieje, no to wypadałoby pojechać na SOR. Trzymam włosy, bo oczywiście gumkę gdzieś posiałam. A no i tyle. Aferka przedwyborcza, wiadomo, w niedzielę druga tura, no i a lecimy z tym dalej. Dobra, a ja lecę z psami i to tyle póki co. Nie pytajcie. Moje jest tylko, choć gardzę, jak wiadomo, miksem, choć... Ale lektor. Wszystko mi się wiesza. Zobaczcie, tutaj są te TBS-y na Trzebnickiej. Kręcę, bo obawiam się, że to niedługo zniknie. Nic wam nie nagrywałam ostatnio, ale nadrobię. Zobaczcie, jakie to jest różnica. Nie nagrywałam chyba z 2 tygodnie. Słuchajcie, wracam z miasta. Znaczy z miasta. No tak, jakby z miasta. Pizga na maksa. Musiałam zdjąć kaptur, bo byłam w sklepie jeszcze. Burza zaraz będzie. A zobaczcie, jakie słońce jest takie kurwa zimno. Idę przez jakieś podwórka. Chlupie mi tu, bo mam perfumy. I w ogóle się tak jaram, dlatego że te perfumy... Śmiecioszki. O, a sąsiad mnie prosił właśnie o pojemnik na jajka, a tu jest tylko od zmywarki. Właśnie potrzebuję stołka. Tu nie ma.
Jaram się, dlatego że znalazłam perfumy, których nie produkują chyba z 10 lat już, znaczy nie produkowali. Aż tu nagle, pewnego razu, choć nie chodzę po drogeriach, staram się przynajmniej. Idę, nie wiem po co ja tam byłam, szukałam czegoś, farby do włosów, o. Patrzę, moje perfumy, jaki ładny kadr, moje rejony. Patrzę, perfumy et voilà, po 10 ponad latach i one są w takim jeszcze, bo to jest Lancome i to jest w takim pudełku jeszcze plastikowym. <laughs> Takim chyba anty coś tam. No i zamówiłam, musiałam, oczywiście już kurwa tyle razy obiecywałam sobie, że nie będę brała z odbiorem osobistym, bo to nie ma sensu. Prosiłam mamę jeszcze, żeby pojechała chociaż do jednej galerii po farbę do włosów dla mnie, żeby odebrać opłacone zamówienie, ale... No więc kupiłam bilet codzienny. O. I jaka drabina dziwna. Obczajcie to. Czujecie? Drabina na całą w ogóle kamienicę na takim o. I co? I kupiłam bilet codzienny. Bardzo miło spędziłam dzień, natomiast muszę lecieć, muszę robić obiad. Tiramisu, które miałam robić wczoraj, pieski czekają, więc wracamy do żywych. Będzie burza. O, widzicie? To niebo? Czekajcie. Co? O. Cześć!
Boże, jaki miałam atak kaszlu. Muszę Wam to dograć, bo skasowałam gdzieś pliki, nie wiem w ogóle jak zrobiłam pliki. Po prostu ja sobie włosy i Wam powiem. Podsumowanie kwietnia, pasmo sukcesów. Lektor, skręcona, zwichnięta noga, coś w ogóle, pieski. Przyszło mi reanimować moje pieski. I powiem Wam, że ja byłam na kursie pierwszej pomocy. Jestem u weterynarza co 3 tygodnie. A w momencie, jak mi pies mdlał, ja nie pamiętałam w ogóle nic, nie? Specjalnie po to na Woodstocku poszłam na kurs, żeby się dowiedzieć, jak reanimować pieski. Ale w sytuacji stresowej, jak wiemy, po prostu człowiek nie pamięta nic. Sorry za moją szopę, ale jestem... Rano jest, a poza tym... O, to już jakby dogrywam kolejne 2 tygodnie później, więc wychodzę z choroby. Akcja była taka, że muchę czymś zatruł, miał atak neurologiczny, toksyny poszły mu do głowy, no i w nocy obudził się wyjąc i szczekając.
I ja Wam powiem, że Lesiu też coś takiego miał, jak był już zatruty mocznikiem, ale to trwało, wiecie, jak już przed śmiercią, to trwało no z minutę, może dwie. A mucha godzinę, słuchajcie. I to wygląda tak, że pies biegnie przed siebie nieprzytomny i wali we wszystko. Więc ja jakoś go złapałam na ręce, poszłam z nim na dół, znaczy zbiegłam z nim na rękach na dół. On przez godzinę biegał w kółko, także ja myślałam, że nie nadążę za nim. W międzyczasie lektor zszedł z Rubciem. Rubens, jak to wszystko zobaczył, zemdlał, słuchajcie. Znaczy, akcja wyglądała tak, że myśmy jeszcze nie mieli samochodu, bo samochód był rodziców, więc 3:30, szybka akcja, telefon do sąsiada, dawaj kluczyki. A on szybko zbiegł, dał kluczyki. Dziękuję. Był na bombie, więc nie jechał z nami. No i my szybko jakieś, wiecie, pomoc weterynaryjna nocna, chociaż ja mówię, no... Powiem wam szczerze, miałam w pewnym momencie takie odczucie, że już myślę sobie, niech one zawału dostaną oba, bo to może jest brutalne, ale ci, którzy kochają zwierzęta, pewnie mnie zrozumieją, że ja po prostu stwierdziłam, że my i tak im nie pomożemy i że jak one mają tak się męczyć, to ja nie wiem, co jest lepsze dla nich. No i Rubens, słuchajcie, ja weszłam z Rubensem do góry, bo poszłam po książeczki i po leki, które one biorą. Lektor został z tym biegającym muchą, szalejącym. Ja wchodzę do góry i nagle Rubens, słuchajcie, na nóżki mi się słania na nóżkach, tyk, tyk, tyk i ja leży, ja go dotykam serduszką, on przestaje bić. I ja pamiętam, jak Wesna, jak najpierw jak Lesiu umierał, jak jemu serduszko przestawało bić, bo ja miałam tak, mam uczulenie. Aha, o tak, o tak, tak, jakby ktoś pytał. Znaczy w ogóle to jest, w ogóle o tym to też mogłabym nagrać, bo to nie jest tak naprawdę uczulenie. Wiecie, to jest choroba, która wychodzi w miejscu chorym przez skórę. No ale dobra, to teraz nie o tym. No <clears throat> i Lesiu, słuchajcie, zemdlał. I ja mu trzymam rękę na tym sercu, a ono tak pyk, pyk. No ja pamiętam Rubens, jak Lesiu umierał, to ja mu też jak serce przestawało bić, jak Wesna musieliśmy uśpić też i tak serce przestawało bić, w sensie ja pierdziu. No to dawaj, reanimacja. Waliłam w niego, po prostu ściskałam go na oślep i tak myślałam, że go połamię, no ale sorry, pralka, ale <laughs> nie miałam wyboru. Natomiast lepsze połamanie żeber niż, wiecie, brak reanimacji. Pomogło. On wrócił do siebie gdzieś za chwilę i potem jeszcze pół godziny był taki, wiecie, potem na drugi dzień jeszcze zemdlał i coś tam, ale ma zwiększoną dawkę leków, ma chore serce, więc jest okej, nie? Natomiast wiecie, mucha, no po prostu dramat. No on się jakoś uspokoił, w sumie to chyba godzinę trwało, godzinę z hakiem. I w drodze do weterynarza właśnie obcego, wiecie, na pomoc jakąś tam dyżur w mieście. Była taka też, że się zatrzymaliśmy, bo on już taki spokojny był na rączkach w aucie. No i wyszedł, zrobił siku i nagle tak zaczął patrzeć na nas, tak jakby nas już zaczął rozpoznawać, nie?
Najlepsze jest to, że jeśli chodzi o reanimację... No i wróciliśmy w końcu do domu. On wypił tam 3 miski wody i spał 2 dni. Jakby nie pytajcie. A jeszcze wiecie, telefon do naszego weterynarza w 2:30, do naszej pani weterynarz, pozdrawiam. Choć no, jakby 2:30, 3:30. No Boże, sorry, zakaszlałam się. No. Także powiem wam tak, generalnie jest chyba 100 ucisków u psa na minutę. Ja zrobiłam jakieś 5, <laughs> może 15. <coughs> Najważniejsze, że efekt był. Natomiast powiem wam, że to naprawdę jest straszne. W takim stresie człowiek chce pomóc, wiecie, a w sumie nie ma jak, nie? No i ostatnio miałam to samo, obudziłam się w nocy dusząc, ale to już jest inna historia. Dusząc się i nie mogłam oddychać ani przez usta, ani przez nos. To jest straszne, jak się człowiek dusi, topi, wiecie, to jest w ogóle... Znaczy człowiek czy zwierzę, obojętnie. Boże, jak ja wyglądam strasznie. Pewnie was straszę tutaj, no ale trudno. Dobra, to wszystko. Widzimy się w następnym vlogu, bo maj oby był lepszy. <laughs> Nie no, w kwietniu się tak naprawdę nic nie stało, ale wiecie, te małe takie jakieś dzwony to niepotrzebne całkiem. Do następnego.